Dzień dobry. Studio telewizyjne samochodowe, klasyka. Dawno nic nie mówiłem, czas najwyższy. Moi drodzy, zbliżają się wybory do Rady Kultury, takiego ciała doradczego przy prezydencie miasta Wrocławia. Będzie tam piętnaście osób i będą doradzać. W tym teraz w czasie Kongresu Kultury, który się zaczyna od poniedziałku, będzie można wybierać te osoby czwartego grudnia. Ale żeby wybrać te osoby, trzeba się zarejestrować. Poniżej tego filmiku załączam link, jak można się zarejestrować i też informacje. I zachęcam, ponieważ okazuje się, że kandyduję tam razem ze swoimi przyjaciółmi z grupy Akcja Kultura, których też wymieniam w komentarzu. Chcemy dobrze, pozytywnie doradzać w mieście Wrocławiu, w tej radzie, prezydentowi Jackowi Sutrykowi. Jesteśmy uczestnikami kultury, jesteśmy artystami, jesteśmy aktywistami, ludźmi, którzy zjedli zęby. No właśnie, muszę iść do dentysty. Zjedli zęby na kulturze, na robieniu jej, tworzeniu, mówieniu o niej. Będzie nas osiem osób, społeczników. Resztę wyznacza prezydent w tej piętnastoosobowej grupie doradczej. Wydaje mi się, że takie oddolne działanie, taka konsultowanie wszystkiego i działanie właśnie ku lepszemu jest dobre. I zapewniam, że ci wszyscy tutaj poniżej wymienieni to są w porze ludzie. Każdego możecie sobie wygooglać, to nie są ludzie znikąd. Warto oddać na nich głos. A dlaczego na mnie? Hmm. Chciałbym, żeby ta kultura, która jest we Wrocławiu, była szeroko dostępna. Ja nie mówię tu o barierach architektonicznych, ale żeby dostęp do niej był ułatwiony. Żebyśmy tą informację co, gdzie, jak, kiedy, po co, e, mieli pod ręką, mieli wszędzie, żeby nasze dzieci e, uczestniczyły we wszystkich możliwych zajęciach, żeby je edukować mocniej. Bo jak ktoś ma, na swoim przykładzie, moja mama mnie targała do filharmonii, jak byłem mały. I przyznam się, że jestem jej bardzo wdzięczny za to, bo do dzisiaj miło to wspominam, mimo że marudziłem, o Jezu, znowu i filharmonia.
Ale to bardzo miło wspominam. I te dźwięki, które tam słyszałem, są cały czas w mojej głowie. Więc jak ja teraz targam swoje dzieci do muzeów, do, na koncerty, na, to wiem, że coś tam w nich zostaje. I przykro mi, że w szkole podstawowej jest tak mało lekcji plastyki, lekcji twórczości, a tak dużo lekcji religii niestety. Powinno być odwrotnie. No ale cóż, to jest oczywiście moje zdanie. Zależy mi na tym, żeby kultura była dostępna. Zatem proszę, zarejestrujcie się, zagłosujcie. Warto zmieniać Wrocław, warto zmieniać go i mam nadzieję, że mm, polepszy się. Będziemy bardziej kulturalni. Miłego dnia wam życzę. Poniżej wszystkie informacje filmika. Tutaj, o, tu, o, poczytajcie sobie.